Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i powiem wam, że jest już 8, a za 15 minut powinienem być w szkole. I to jest raczej niemożliwe, a jechałem dokładnie tak jak zawsze, tym samym autobusem na 8:15, także no dzisiaj grubo. I właśnie widzieliście przed chwilą to nagranie, gdzie był ostry tłum w autobusie. Tak jest w każdym. Patrzcie, ile jest autobusów. Właśnie tak jest właśnie w każdym autobusie, który jest aktualnie tutaj. Chciałem wziąć rower, ale oczywiście nie ma, więc nie wiem, jak się znajdę w ciągu 15 minut w szkole. Także no dzisiaj chyba jestem spóźniony, bo nie ma nic mojego, bo patrzyłem jeszcze, czy może coś jest jednak mojego, ale myślałem, że sobie wezmę w takim razie rower, bo zobaczyłem, że nic nie ma, no ale roweru też nie ma, także grubo. Nice. Słuchajcie, ja już jestem w D, także jest dobrze. Myślę, że spóźnię się o 10 minut, 15 minut. Idę właśnie po coś do żarcia na długiej przerwie i dzisiaj to w ogóle wam powiem, że mocny materiał, bo dzisiaj mamy skrócone lekcje, także spoko, każda lekcja trwa tylko 30 minut, natomiast przerwy, no to normalnie. No ale tak też śmiesznie było, że jak się już lekko spóźniłem, tak jakby na pierwszą lekcję, no to tak naprawdę na tą skróconą się spóźniłem dużo więcej, <laughs> także mocno, ale mój ziomek w ogóle przyszedł minutę przed <laughs> dzwonkiem, bo nie wiedział, że są skrócone. W sumie mało kto wiedział, że są skrócone, też nie wiedziałem. I na pierwszej lekcji były 4 osoby, a on przyszedł minutę przed, także mocny materiał, serio. Grubo. Pani głową kiwała, że co to w ogóle jest. No ale w sumie jeśli ktoś nie wiedział, no to jest trochę logiczne, że w sumie sobie przyszedł normalnie na lekcję, a tutaj jednak okazało się, że za minutę jest dzwonek. Parówko? Czosnkowy i musztardowy. Dziękuję. W tej żabce, do której chodzę zazwyczaj, bo w sumie tutaj są 3 żabki obok siebie. Jest różnica 100 metrów między nimi, tylko że jest jedna taka bardzo malutka, druga jest stara, a ta, do której zazwyczaj chodzę, to jest właśnie najnowsza i największa. I powiem wam, że zawsze tam jest tłum z naszej szkoły, ludzie idą, natomiast dzisiaj byłem tylko ja z klientów.
Ja już po szkole i właśnie jadę do domu. Dzisiaj nie będę raczej się tak bujał w kółko, bo mi się trochę nie chce, więc jadę dzisiaj prosto do domciu. Dzisiaj jest trochę wcześniej, jak widzicie nie ma tutaj korka. Ale lecę sobie jeszcze przez rynek w stronę domku. Bentley. Sprawdzimy, czy może dzisiaj coś stoi, bo jest wcześniej, jest 12:30 około, także zobaczymy, może coś będzie ciekawego stało o tej porze. Kolejny Bentek. Proszę bardzo. Dzisiaj jest w ogóle cieplej niż myślałem, bo w czapce mi nawet gorąco. Już nie mówiąc o kołnierzu. Porszak. Konsul. Scenę budują na Sylwestra. Nice. Kiedyś zrobiłem tutaj takie śmieszne zdjęcie, bo budowali scenę i były tylko takie słupy postawione. I dwóch ziomeczków, którzy tam pracowali, byli jakoś przyczepieni do tych słupów i po prostu tak się trzymali jak małpy na słupie. Śmiesznie to wyglądało. Niezły Jack. Nice. Co za matą? Robi się. No nie umie kobieta jeździć, nie umie.
Słuchajcie, znalazłem kozacki sposób na to, aby nagrywać bez rąk, nie trzymając kamery. Po prostu wkładam sobie tutaj do kurtki cały statyw, a kamera po prostu sobie wystaje i nagrywa. Naprawdę mocne, bo wygląda to tak, jakbym na przykład miał przyczepioną ją do głowy. Albo po prostu miał chesta, szelki. No a nie będę nosił przecież codziennie szelek, bo musiał mieć kilka kamer, żeby to po prostu mieć na sobie, bo co chwilę muszę ją zmieniać, także wiecie. Moim zdaniem bardzo dobry pomysł. No, pewnie udaje się go zrobić tylko w zimie. Jak się ma dużą kurtkę, dużo warstw. W lecie pewnie się tak nie uda, no ale zawsze spoko na zimę.
Dopiero powstał.
Haha, jak fajnie sobie tutaj ptaszki siedzą. Nice. Zawsze mnie w ogóle ciekawił ten rower biały. Kto go tutaj postawił i dlaczego? Pewnie jest to taki element wystawy, takiej jakby dekoracji. I po prostu sobie tam stoi, bo on serio już stoi od kilku lat. Ale nawet fajnie wygląda, czemu nie? Jest godzina dokładnie 13 i powiem wam, że tak fajnie jest kończyć tak wcześnie, o 12. Czuję się prawie jak na studiach, serio. Naprawdę jest kozak, no bo macie jeszcze przed sobą tak naprawdę cały dzień. Jest dopiero 13, zaraz sobie wrócę do domu, także no jest to spoko, jest to naprawdę spoko, bo zazwyczaj jak kończę szkołę, no to jest to godzina tam 15 w okolicach, no i wyjdę, już zaraz jest ciemno, wracam do domu, to już jest na stówę ciemno. A tak, no to jeszcze wrócę do domu, to jeszcze dobre godzinkę, może nawet dwie, będzie jasno, więc naprawdę fajnie. Patrzcie, fura prawie jak w Ameryce, nice. Jest taki fajny mem. Chłopak z takim samochodem zabierze ci dziewczynę. I są tam jakieś Ferrari, Lambo i właśnie jest taka furgonetka. <laughs> Wiadomo, o co chodzi, nie? Mam niestety autobus dopiero za 25 minut, więc chwilę sobie tutaj poczekam. Jakbym to wcześniej sprawdził, to mogłem pójść sobie do galerii i poczekać tam. Ale w sumie nie jest jakoś tak też zimno dzisiaj, naprawdę jest spoko, aż sobie zaraz zdejmę czapkę, bo już nie jadę rowerem. To można lecieć bez czapy i sobie chwilę tutaj poczekam.
Nawet mi się już nie chce wracać. Dzisiaj przejechał trzy drzwiowe, jedne, drugie i trzecie. I to jest ten ziomek, który mi wpuszcza ludzi, więc chwilę postoimy tutaj. <laughs> A jednak słuchajcie, on ma jedne, drugie, trzecie i tam aż pierwsze do wejścia, czyli ma cztery drzwi. Gruby autobus, nice. W sumie pierwszy raz taki przejechał, zobaczymy. Dzień dobry.
Kochanowskiego.
Serio wam powiem, pierwszy raz przyjechał taki busik, śmieszny, fajny taki, dużo większy. Nice. Może teraz takie będą właśnie jeździć. Byłoby spoko, bo jest dużo większy.
Przystanek na żądanie.
Wreszcie wychodząc z busa mogę vlogować, słuchajcie, bo jest jasno i to mi się podoba. A nie, jak wychodzę, jest już ciemnica, także git.
Następny przystanek Kwidzyńska. Kwidzyńska.
Zobaczcie w ogóle, co mi przed chwilą przyszło. Nice! Jeśli ktoś już wie co to, no to zostawia łapę w górę. Zaraz będzie odpakowywane. Jestem już w ogóle w domu i dzisiaj dostałem SMS-a, że kurier spróbuje dostarczyć mi paczkę. I wiecie co? Udało mu się. Jak widzicie, mam tutaj paczuchę i właśnie sobie ją otworzę. Także let's go. Nożem sobie otworzę, ale wiecie, trochę to tak przytnę, bo zaraz mi YouTube film zablokuje. Czy już się dostanę do środka? Nie, jeszcze jednak nie. Nie chciałbym uszkodzić tego, co jest w środku, wiecie? Bo w środku jest coś fajnego i ciekawego, a nie chciałbym tego uszkodzić, więc uwaga. O! A, jednak nie, jednak normalnie, ładnie się to wyciągnie, widzę. Po prostu to otwórzmy, jakkolwiek. W ogóle fajna taśma. Bardzo fajna taśma. Nie jest taka zwykła, tylko z lennym face'em oczywiście. Więc jeśli ktoś wie, to powinien wiedzieć, co to jest już. Dobra, już mamy środek. Uwaga i uwaga, uwaga, uwaga. 3, 2, 1. Jest! Jest oto i książka Gonciarza. Ładnie pachnie, ładnie pachnie. W ogóle ładnie wygląda. Ładnie wygląda. Miękka. O! Co tam odpadło? Wlepy! O, nice. Zaraz sobie nakleję taką wlepkę na laptopa. Będę miał na środku sobie nakleję tak jak Maca. Wiecie, jak ma jabłko, Macintosh, to ja sobie nakleję Lenny Face'a. O, i druga nakleję. Co tu jest jeszcze? Rikcz. O tak, dobra. Fajna w ogóle. Ej, no kurde, jest tutaj oczywiście autograf, bo zamówiłem przedpremierowo, dlatego już ją mam. I jak widzicie, jest tutaj autograf Krzyśka Gonciarza. Musiał, z tego co ostatnio czytałem, chyba 16 tysięcy książek podpisać. No więc grubo. Dlatego chyba już mu się trochę nie chciało, bo jest K i z kreską. Więc to już było K i G z kreską. No ale spoko. I tutaj już jest jeszcze tego dziennikarza Bartka. No nice, nice. Będzie czytane, będzie czytane. Spis treści. <laughs> Nice. Ej, serio. Fajnie to wygląda. Naprawdę fajna książka. I ładny zapach ma naprawdę. Także, a co to w ogóle jest tutaj z przodu? Errata. O, okej.
Ej, nice. Ej, serio. Fajna książeczka. Będzie czytane, będzie czytane. Szczególnie, że teraz, jak wiecie, są święta już za 5 dni. Jest wolny, także no akurat sobie przeczytam. Ej, serio, o, ładnie taki w dotyku. Jak ktoś jeszcze nie kupił, to niech sobie kupi, bo fajna książeczka. Tak w sumie chciałem właśnie nagrać tutaj do vloga, bo no czemu nie? Przyszła, a jest fajna całkiem, więc nice. I dwie naklejki. Takie jakieś trochę jedna w słabej jakości, zobaczcie. Ta jest w słabej jakości, a ta jest w dobrej jakości. No ale i tak spoko, że są w ogóle naklejeczki. Dobra, to ja się zaraz zabieram do czytania. Jestem w ogóle w garażu i muszę umyć buty, bo po wczorajszej wycieczce wyglądają tak. Także grubo, a były całe białe, czyściutkie były, a tutaj nawet tutaj jest brud, więc no grubo. Więc muszę je umyć, bo no wygląda to jak gnój, więc... Zobaczcie, jeden jest już umyty, a teraz zobaczcie sobie różnicę. <laughs> Mocne, nie? No, trochę się pobrudziłem na bluzie, ale to nieważne. Wypierze się, ale no bucik, jest różnica, słuchajcie, jest naprawdę mocna różnica. Także zabieram się za drugiego i mam nadzieję, że będzie też taki czyściutki. No i dwa buciory już gotowe, jak widzicie. Idealnie umyte. Ten jeden właśnie lewy, czyli ten troszkę z przodu, tak nie do końca, ale właśnie nie mogłem tego domyć. Nie wiem czemu, ale myłem, myłem i w sumie nic to nie dało, ale lewą nogą też więcej chodzę, także <laughs> może śmiesznie to brzmi, ale serio tak jest. Dobra, no to gotowe, nice. Good. Gotowe na jutro do chodzenia.
Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.